Gdzie który jest? dwudziesty szósty.
Szósty.
dwudziesty szósty lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ołtarze dla, dla kogo? Dla demonów.
Nie, tu ciemno, nie będę widział.
Który Izajasza?
Księga, Księga Daniela.
Który? Dwunasty?
No, dwanaście, dwanaście. Dobra, dwanaście trzy czytaj.
Dwanaście trzy.
No.
Lecz roztropni jesteście.
Roztropni.
Tak, roztropni.
Jaśnieć będą.
Lecz roztropni jaśnieć będą jak jasność na sklepieniu niebieskim. Niebiańskim. Jaki niebieskim? A ci, którzy wielu wiodą do sprawiedliwości, jak gwiazdy na wieki wieczne. Ale ty, Danielu, zamknij te słowa i zapieczętuj księgę aż do czasu ostatecznego. Wielu będzie to badać i wzrośnie poznanie. A gdy ja, Daniel, spojrzałem, oto dwaj inni aniołowie stali, jeden z tej strony, z jednej strony rzekł, a drugi z tamtej strony rzekł. I rzekłem do męża oblecznego w szatę lnianą, który stał nad wodą rzeki: kiedy przyjdzie koniec tych dziwnych rzeczy? Wtedy ujrzałem, jak mąż obleczony w szatę lnianą, który stał nad wodami rzeki, podniósł prawicę i lewicę ku niebu i przysięgał na tego, który żyje wiecznie. Będzie to trwało czas wyznaczony, dwa czasy i pół czasu, a gdy doszczętnie będzie zniszczone, wtedy się to wszystko spełni.
Wprawdzie słyszałem to, lecz tego nie zrozumiałem i rzekłem: Boże mój, jakiż jest koniec tych rzeczy? Wtedy rzekł: idź, Danielu, bo słowa są zamknięte i zapieczętowane aż do czasu ostatecznego. Wielu będzie oczyszczonych, wybielonych i wyplamionych, lecz bezbożni będą postępywać bezbożnie. Żaden bezbożny nie będzie miał poznania, lecz roztropni będą mieli poznane.
Poznanie wnikliwi. Dalej.
Od czasu zniesienia stałej ofiary codziennej i postanowienia obrzydliwości spustoszenia upłynie tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dni. Błogosławiony ten, kto wytrwa, dożyje do tysiąca trzystu trzydziestu pięciu dni.
To wyszło w dwa tysiące czwartym roku. Dzisiaj miliony obecnych nigdy nie umrze. Świadkowie Jehowy byli powołani. Jest wybranie. Teraz Chrystus wybiera. Objawienie trzy dziesięć jest próba wiary. Kto uwierzy w Chrystusa, w Jego prawdę, w Jego posłuszeństwo, naśladowanie, będzie uznany za sprawiedliwego. Będzie mógł żyć na ziemi w Jego królestwie tutaj. Bo to nowe miasto Jeruzalem to jest żona, która składa się ze stu czterdziestu czterech tysięcy. Oblubienica baranka i apostoł Paweł, który prześladował uczniów apostołów, był wybrany przed założeniem świata. Chodzi o świat sprawiedliwy, na którym Chrystus buduje jako sprawiedliwy, sprawiedliwe królestwo. drugi Piotra trzy trzynaście. Także apostołowie było dwunastu. W pierwszym przyjściu, gdy Syna Bożego zamordowali Chrystusa, który jest teraz naszym Ojcem w niebie. Jakuba jeden, dwanaście do osiemnaście, rodzi nas z prawdy Jego czystej. Jana piętnaście trzy. Prawdziwych Izraelitów, Izraelitów Rzymian dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, obrzezanie serca. Rzymian jedenasty rozdział. Jesteśmy wszczepieni w Izraela. Jest dwudziestu czterech. Objawienie dwadzieścia cztery, Objawienie dwadzieścia jeden, dwanaście, dwanaście aniołów, to jest dwanaście gwiazd. I objawienie dwadzieścia jeden, czternaście to są apostołowie. Objawienie dziewiętnaście, cztery jest dwudziestu czterech starszych.
Siedzą na tronach. Na ziemi ma być, oni są odbiciem chwały Chrystusa, jak ojciec, taki syn. Iskra z Polski na cały świat. Także obrazy mówią tysiące słów. Kościół rzymskokatolicki tu zamknął baranka, który zgładzi grzechy świata. Mąka i woda, tu nie ma Boga, bo Bóg mieszka w niebie i w naszym sercu. Objawienie trzy dwadzieścia. Otwórzcie serca. Bo rzymski Kościół tysiąc siedemset lat istnieje i ma krew na rękach. Objawienie osiemnasty rozdział. Drugi Koryntian szósty rozdział od sześć. Drugi Koryntian szósty rozdział od jeden do osiemnastu. Nieczystego się nie dotykajcie. Objawienie osiemnaście cztery. Wyjdźcie z synagogi szatana. To jest ta synagoga szatana. Bóg tu nie mieszka. Dzieje apostolskie siedemnaście od jedenastu do dwudziestu czterech. Bóg mieszka w niebie, bo Szczepan go widział, jak szedł do nieba i zatykali uszy, uszy faryzeusze. Dzisiaj księża nie słuchają też, tylko Bóg zapłać i kasa, bo służą.
Zrobili cielca i pokłon oddawali bożkom, odlanemu ze złota.
No tu jest właśnie, te bożki są. Mateusz sześć, dwadzieścia cztery. Nie można służyć Bogu mamonie. Zaś dwanaście gwiazd Maria, węża pod stopami nie ma. Także pierwsza Mojżesza trzy, piętnaście. On zdepcze ci głowę, czyli Chrystus, a ty go ukończysz piętę. Na Golgocie dokonały się sądy, Chrystus zwyciężył świat. I tu jest na drzewie zielonym. Teraz posłuszeństwa chce, nie ofiary. Chrystus, Rzymian pięć dwanaście, wszyscy umieramy w grzechu Adama, Rzymian pięć dziewiętnaście. Wszyscy w prawdzie w Chrystusie, w posłuszeństwie. Drugi Piotra, drugi rozdział od dwudziestu siedmiu do trzydziestu. Ojciec, znaczy Pio, nie, to jest ten Popiełuszko Jerzy.
Proszę, jacy mordercy.
Rzymian cytował, że zło dobrem zwyciężać, apostoła Pawła, a jemu chwałę przypisali. Nie wstąpiła do nieba panienka. Franciszek jest wybranym biskupem przez konklawę, służy ludziom. Chrystus wybiera ludzi, a oni tyle prawdy mówią, co jego pod szyją, służą rzymskiemu kościołowi, Watykanowi, czyli powołani są. Zbyszek jest wybrany, ja jestem wybrany i każdy, kto wierzy w duchu prawdy, Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu, duch prawdy jest pośrednikiem, bo Galacjan trzy dwadzieścia nie ma pośrednika. Chrystus zesłał w pięćdziesiątnicę ducha prawdy, który jest ogniem. Hebrajczyków czwarty rozdział od czterech do trzynastu. Dzisiaj, jeśli usłyszycie głos tej prawdy Chrystusowej, to my przekazujemy za darmo, bo, bo prawda jest za darmo. Wypłyń na głębie. Czyli wnikliwi poznają prawdziwego.
To jest kościół parafialny, pa-, drodzy parafianie, znaczy ciemni, zacofani ludzie, parafianin. Teraz księża mówią, kochane siostry, drodzy bracia, a my wam mówi, my mówimy wam tak, bądźcie aniołami, bo to są tytuły ze Słowa Bożego. Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. Dobry łotr to jest anioł na prawicy, a na lewicy chciał jeszcze zejść z drzewa i kraść. A
No, już poznali no.
no, wczoraj impreza, głosiliśmy.
To aniołowie głoszą dobrą nowinę.
Także błogosławimy Chrystus Król w niebie w duchu prawdy. Jana czwarty rozdział czternaście do dwadzieścia cztery. Prawdziwi czciciele. Chrystus przyszedł zbawić, ale przede wszystkim osądził ten świat, a faryzeusze sądzą według pozoru. I my też sądzimy, ale mamy sądzić sprawiedliwie. Pierwszy Koryntian szósty rozdział dwa i trzy. Sądzimy właśnie te systemy, a nie, że systemy diabelskie tego świata nas chcą osądzić. Pierwszy Piotra cztery siedemnaście. Sąd się zaczął od mojej rodziny. Błogosławimy. Już dziesięć jest.
Błogosławimy anioł. Z Objawienia dwudziesty pierwszy rozdział, dwunasty werset.
Błogosławię. Błogosławimy.